Ja też.
Pani mówiła, że miała pani sprawdzić ten, tą służebność tam na tym.
Kolejna sprawa, proszę pana, bo państwo wszyscy mówią, że jest ustalona służebność.
No ostatnio. Dobra, pani się ten. <laughs> Zapomniała pani, co pani mówiła?
Pytam się pana, proszę mi pokazać dokument na tej działce. Proszę pana, ja mam dokumenty.
Zaszczuć panią, zaszczuć panią Dobrosz.
No dobrze, ale ja nie o służebności.
Ja chciałem się zapytać, żeby po, po, podała pismo.
W decyzji podziałowej, jeśli pan y,
Przecież czytała pani Dorota Marcinkowska
Wie pani co?
zakłada, że będzie służebność, pan musi taki warunek zaznaczyć w decyzji podziałowej.
udzieloną przez, przez S P O.
Ja panu podałam artykuły z ustawy o gospodarce
Ja. Dobra, chodźmy.
A której, której decyzji?
nieruchomościami, które nakazują zaznaczyć służebność w decyzji podziałowej. Pan tego nie zaznaczył.
Ja nie chcę zaszczuć, tylko chcę, żeby odpowiedziała mi na pisma, na, na pytanie, tak?
Pan mówi, że trzy działki zostały włączone bezpośrednio do drogi publicznej, a to jest droga wewnętrzna, to nie jest droga publiczna i proszę nie kłamać, bo w rozumieniu ustawy o gospodarce nieruchomościami to nie jest droga publiczna, tylko wewnętrzna, która nie spełnia przepisów, jest za wąska i nie ma możliwości włączenia kolejnych działek.
Publiczna w rozumieniu własności gminy lub innego samorządu.
Ale nie w rozumieniu ustawy o gospodarce nieruchomościami, na podstawie której pan może tylko dokonać podział, więc pan nie kłamie.
Właśnie w tego. Właśnie. Proszę, proszę poczytać sobie.
Kolejny raz pan wójt kłamie.